Niech będzie pochwalony Chrystus. Moi drodzy, krótko chciałem się podzielić z dzisiejszym słowem Ewangelia Świętego Mateusza i pierwsza Księga Królewska. To Słowo Boże nam pokazuje, że ja jako chrześcijanin mam być dla innych, żyć w relacji do innych. Najpierw mamy tą wdowę z Sarepty Sydońskiej, do której przychodzi Eliasz i prosi ją o wodę i o chleb. I ona mówi, że nie ma, żeby dać mu, że przygotuje ostatni podpłomyk dla siebie i dla swojego syna, zjedzą to i pomrą. A Eliasz jej mówi, przygotuj dla mnie, a zobaczysz, że będzie też i dla ciebie. I rzeczywiście, w momencie, kiedy ta kobieta najpierw przygotowała dla Eliasza i jemu dała, Słowo Boże nam mówi, zjadł on i ona oraz jej syn i tak było co dzień. Pan Bóg sprawił cud. Moi drodzy, egoizm, można powiedzieć, prowadzi do śmierci. I rzeczywiście, jeżeli ta kobieta by zrobiła tylko dla siebie i zjadłaby to ze swoim synem, to by się spełniły jej słowa. Zjemy to, a potem pomrzemy. Bo kiedy człowiek zamyka swoje serce, to można powiedzieć, że umiera. Tu by była śmierć fizyczna, ale umiera też duchowo, umiera w relacji, umiera społecznie. A chrześcijanin ma być otwarty dla innych. Mamy się wyrywać z naszego egoizmu, z naszego myślenia o sobie. I z tym koresponduje dzisiejsza Ewangelia, gdzie Jezus mówi: wy jesteście solą ziemi, wy jesteście światłem świata. Chrześcijanin nie jest tylko solą, nie jest tylko światłem, nie jest solą dla siebie, nie jest światłem samym dla siebie, ale jest solą ziemi, światłem świata. I to też nam pokazuje, że ja jako chrześcijanin mam być w relacji do innych i tak naprawdę moje chrześcijaństwo sprawdza się, realizuje, czy jego istotą jest to, żeby być dla innych. Nie? Ja mam nadawać smak światu, ja mam oświecać ten świat, wnosić tam nadzieję, światło nadziei, radość, pokój. W tym sensie. Także pomyśl dzisiaj, czy ty żyjesz dla innych, czy dla siebie. Dobrego spotkania ze Słowem Bożym.